Na koniec o weekendzie na sportowo w Chorzowie, gdzie miłośnicy padla wzięli udział w towarzyskim turnieju Mexicano. Choć sport ten należy do niszowych, to organizatorzy zawodów Silesia Padel chcą zachęcić do spróbowania swoich sił na korcie.
Padel to sport przede wszystkim towarzyski. Gospodarz turnieju zwraca uwagę na wzrost popularności dyscypliny zarówno w kategoriach amatorskich, jak i tych profesjonalnych.
Spotykamy się na padlu już od wielu lat, między innymi na Śląsku tutaj w Chorzowie. Gramy, bawimy się, na tym właśnie polega padel. Ja z padlem mam do czynienia już tak naprawdę dziesięć lat, dziesięć sezonów i z roku na rok widać ten progres. Im więcej kortów powstaje, tym jest coraz więcej ludzi chętnych, bo to jest po prostu sport dla wszystkich, bardzo niski próg wejścia, bardzo towarzyski, tak jak już wcześniej wspomniałem. No i ludzie przychodzą, grają, cieszą się grą i, i to jest dla nich najważniejsze.
Swoich sił może spróbować każdy, choćby na takich turniejach jak ten w Chorzowie, a pomocą służą zarówno zawodnicy, jak i trenerzy.
Na początek słuchać się trenerów, słuchać wskazówek, bo to jest mimo wszystko, że sport rakietowy to jest jednak mimo wszystko sport trochę inny. A pewne przyzwyczajenia z, ze sportów typu tenis, squash, one nie do końca mają tutaj przełożenie w trakcie gry. Takie przygotowanie na początek jest to oczywiście przydatne, natomiast trzeba się słuchać, trzeba też obserwować. Zupełnie inna taktyka, trzeba współpracować z partnerem, jeżeli się gra w, znaczy z reguły się gra w parze, trzeba, trzeba patrzeć, co on robi, słuchać, co on mówi. On też kontroluje lot piłki, też podpowiada, gdzie są przeciwnicy.
Jako że dyscyplina coraz bardziej się rozwija, coraz więcej jest ludzi, którzy chcieli, chcieli, chcieliby spróbować, więc zapraszam na, na trening. To jest gra, którą bardzo szybko można pojąć i bardzo szybko e, może sprawić radość. E, Jest na tyle łatwa, że naprawdę po dwóch, trzech treningach można już czerpać przyjemność z grania w padla.
A wakacje to idealny okres na aktywne spędzanie wolnego czasu.